Dla mnie to ogromny zaszczyt stanąć przed tymi, którzy podjęli decyzję o wstąpieniu do służby w policji. Do służby niełatwej, służby, która wymaga ogromnej wiedzy, dlatego że służycie Państwo społeczeństwu. Bądźcie Państwo dobrzy dla tych, którzy potrzebują pomocy, Waszej pomocy. Bądźcie Państwo mądrzy w tym, co robicie i jak postępujecie. Pamiętajcie też o słowach niezwykle istotnych. Po pierwsze, człowiek. Podjęliście ogromne wyzwanie, biorąc na siebie odpowiedzialność za drugiego człowieka. I tak już będzie do końca pełnionej przez was służby. Bądźcie też dumni z tego, że nosicie granatowy mundur. Kłaniam się nisko, życzę wielu sukcesów, wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce. Dziękuję bardzo.
Panie inspektorze, dowódca uroczystości podkomisarz Mondo melduje zakończenie uroczystej zbiórki.